Dzień dobry, <clears throat> witam Państwa serdecznie, Fizjoterapia Adam Markiewicz. Dzisiaj sobota, <clears throat> skończyłem już przyjmować pacjentów i chciałbym dzisiaj zaprezentować Państwu kolejny odcinek z cyklu Encyklopedia Życia Dziecka. Dzisiaj chciałbym Państwa zaprosić do obejrzenia Szymka. Szymka, który w dniu badania miał pół roku. Zaprezentował się znakomicie, prezentując wszystkie wymagane rozwojowo umiejętności. Mało tego, zobaczycie Państwo już niebawem na filmie, że <clears throat> w niektórych aspektach wyprzedza rozwój sześciomiesięcznego dziecka. Nie przedłużając, zapraszam Państwa bardzo serdecznie do relacji filmowej z badania, z oceny Szymusia. Jest to fragment naszej wizyty, na której mam nadzieję, że zobaczycie Państwo, zobaczycie Państwo najważniejsze elementy, umiejętności rozwojowe, które półroczne dziecko powinno posiadać. Nie przedłużając, zapraszam do lektury i do zobaczenia do następnego. Szósty miesiąc. I teraz tak, zobaczcie Państwo, podpór wysoki. Świetny. Ale mało tego, że jest podpór, to proszę zobaczyć, że młody już przechodzi do czworaków sześć miesięcy. sześć miesięcy. I tutaj bawi się tym, tymi wysokimi przejściami. Yy, balansuje bardzo ładnie. Dobra, zobacz. Pójdziesz kawałeczek do przodu. Pełza już?
Mhm.
Pełza. No właśnie, zobaczymy sobie, zobaczcie, pięknie.
To nie jest czworak, tylko on tak... Ym...
Ok, teraz pozycja czworacza super. I zobaczcie, tutaj próbuję, yy, próbuję w tej pozycji czworacza. Będzie czworakował bardzo, bardzo ładnie. Ale ci trochę poprzeszkadzam i tutaj ci zabiorę. I zobaczymy sobie coś, co jest... Yy, ok, ty już potrafisz w ten sposób. No, super.
Rzeczywiście.
No, i tu jest świetnie.
Tak, nagrywam cię.
Tak jest. No i to jest taka umiejętność jego, naprawdę super, do przodu. Sprawdziliśmy sobie, że tutaj, o, i to wejście jest eleganckie. Wysoko, prawie że do pozycji niedźwiedzia próbuję nam pokazać. E, dobra, i teraz półsiad, no to jest rewelacja, jak, na, jak rewelacja jak na sześć, na sześć miesięcy. E, bo ten półsiad już prowadzi do siadu i to, co tylko jest taką trudnością, jakby w nauczeniu się tego, ale to ja w ogóle pani nie będę tego pokazywał, bo to nie jest na ten, nie jest ten czas.
Mhm.
To umiejętność otworzenia tego biodra.
Mhm.
Ale niech on sobie w tym, tego lewego biodra na zewnątrz.
Mhm. Mm, rozumiem.
Tak.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj to robiliśmy, dzisiaj już
O, chyba coś poleci.
O, nie szkodzi. Yy, więc to prowadzi do siadu i to, ta pozycja prowadzi do siadu, no jest tutaj idealna. Przejścia. Ja bym chciał jeszcze zobaczyć trochę, Szymek, takie coś, co jest yy, <laughs> piękny chwyt w dwie ręce. Yy, no i coś, co, na co wszyscy czekamy i pani to już, pani to już wie, ale wielu rodziców na to bardzo czeka.
Mhm.
No, tam cię teraz interesuje obiektyw.
Mhm. Tak.
To jest to, to jest, zaraz nam pokażesz, a może coś innego jeszcze pani pokaże.
To się odsunę, żeby...
Coś innego muszę ci znaleźć.
Tak, bo raczej on jest przyzwyczajony do tego, jak się wkoło niego dużo dzieje, no bo ma młodszego brata, więc znaczy starszego. O, o.
No jest, tak.
<laughs> Skupiony.
Na to, na to czekają rodzice wszystkich y, dzieci, które mają pół roku i tutaj elegancko, y, piękny obrót, bardzo dynamiczny, w pełni świadomy tego, y, tego, że jest robiony.
Mhm.
Powrót. O, zobacz. No i w dwie strony.
Mhm.
W dwie strony. I ta częstotliwość jest taka sama, lewo, prawo?
No właśnie, to jest różnie. Czy wyłączyć, czy nagrywać?
Aha. Nie, nie, możemy tak, tak zostawić. E, bo potrafi w dwie strony i to bezproblemowo.
Yy...
I na te pół roku nam zależy, żeby te obroty były i one są, e, ale najczęściej nie są w dwie strony.
Mhm.
Najczęściej, nie, ta, najczęściej, najczęściej ten rozstrzał nie jest rozstrzałem takim e, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Znaczy na pewno to nie jest pięćdziesiąt na... No nie, nie jest tak.
No.
Bardziej właśnie na tą, w moją stronę, czyli w swoją, w lewą, tak.
Z pani, z pani, jak? Aha. Czyli w swoją lewą stronę, że są częstsze, okej. To wcale nie...
Ale to się, to się zmieniało, bo na początku ciągle w prawą, ale ja też wydawało mi się, że ciągle na tą jedną stronę tak jakbym trochę go karmiła.
Mhm. Aha. Aha.
Więc później ja zmieniałam.
Może to mieć znaczenie.
No to trochę są wszystko błędy nasze, tak? Że, że czasami pewne rzeczy dzieją się na jedną stronę.
Mhm.
Więc yy, później zmieniałam go na drugą i to tak... Yy, nigdy w jego rozwoju zauważyłam, że nie jest nic właśnie pół na pół, tylko czasem mam, cały czas mam wrażenie, że albo jedna jest bardziej nasilona druga strona, albo druga.
Mhm. No i tak, i nigdy, okej, i nigdy tak nie jest, że jest rzeczywiście, no super. I nigdy nie jest, bardzo rzadko jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, powiedziałbym, że to jest rzadkość, yy, a dziewięćdziesiąt dziesięć nie należy do, yy, do rzadkości, kiedy jest, yy, i czasem yy, rodzice mówią, że dopiero jak doszedł do ściany, to że zrobię w drugą stronę.
Mhm, mhm. Mhm.
No i to jest taka pierwsza lokomocja, jeżeli ona jest tak jak u Szymka, yy, robi ją, nie trzeba go prosić o to, yy, delikatna stymulacja, zachęta i on to robi, także yy, to jest ważne, że, że ta umiejętność jest, yy, że ta umiejętność jest, no taka pełna symetria znów, taka pełna, pełna symetria ruchowa.
Mhm.
Ale właśnie tutaj też warto powiedzieć o tym, bo to jest to, o co często Państwo też pytacie, że te obroty są tylko w jedną stronę i czy to jest, czy to jest jakaś asymetria. No i tutaj trzeba powiedzieć, że nie, bo my mówimy o asymetrii ułożeniowej do czwartego miesiąca życia, kiedy i bardzo nas interesuje to, w jaki sposób, w jaki sposób, w jaki sposób głowa obraca się względem tułowia i czy jest pełen ruch, tak?
Mhm.
Natomiast w szóstym miesiącu życia u Szymka już jest jedna strona, połowa ciała jakby dominująca.
Mhm. Mhm.
To nie jest, że jeszcze będzie prawo czy leworęczny.
Mhm.
Nie, nie, nie.
Mhm. Nie, nie, rozumiem.
Bo praworęczność, praworęczność będzie e, około trzeciego roku życia się kształtuje, a, <laughs> a znów leworęczność troszkę później, około czwartego roku życia, a, a nożność jeszcze później.
Mhm.
Więc to zupełnie nie jest tak, że, e, że to świadczy, a to czasem tak rodzice myślą, że a to znaczy będzie leworęczny, bo się obraca w lewą stronę.
Mhm.
No nie, niekoniecznie tak jest. Poza tym, jeżeli obraca się częściej w lewą stronę, to bardziej aktywna jest prawa strona ciała.
Mhm.
Dlatego, że ona musi się skurczyć, a lewa przejąć ciężar ciała.
Mhm.
Nie ma to wpływu też, nie ma też takich badań, żeby to miało wpływ, ta preferencja jednej ze stron, żeby to miało wpływ y, później na jakąś wadę postawy czy coś takiego. Mało tego, y, my przecież jesteśmy później prawo bądź leworęczni, najczęściej lewo bądź prawonożni i y, za tym wcześniej się kształtuje to ta preferencja, ta preferencja połowy ciała właśnie, czy jesteśmy, nie wiem, lewo czy prawo, lewo czy prawo skrętni, ale jeżeli umiejętność jest w dwie strony, no to super, tym lepiej dla, tym lepiej dla, dla Szymka, tak?
Mhm. Mhm.
Także tutaj na sześć miesięcy spokojnie mógłbym, mógłbym powiedzieć, że jest osiem miesięcy, a jakby dziewięciomiesięczne dziecko przyszło z tymi umiejętnościami, to też bym się nie, yy, nie martwił.
Mhm. Mhm. Okej. Do, no dobrze.
Napięcie mięśnie, napięcie mięśniowe prawidłowe, symetria pełna, yy, umiejętności mistrza świata. <laughs>
No dobrze, no to, to się cieszę w takim razie, bo tak w sumie to od urodzenia coś tam z miesiąca na miesiąc coś tam mnie niepokoiło, ale ciągle tak odwlekałam, odwlekałam i mówię, nie no dobra, w końcu trzeba się wybrać i to sprawdzić, bo też jak był malutki, to wydawało mi się, że no to układanie w tej litery C, on taki był krzywy i w ogóle i, i też miał jedną stronę, na początku jedną rękę tylko do buzi wkładał, ale powiedzmy, nie wiem, za dwa tygodnie to przeszło, więc odpuściłam tego fizjo, tak, żeby się przejść i to skontrolować.
Także, także su super. I te, i te podpory. Mhm. Aha. Tak, tak, tak.
No i tak jak mówić.
Fajnie, tutaj pięknie i też przy podniesieniu przez lewą, przez prawą stronę, co zrobiliśmy, Yy, bardzo fajnie reakcja głowy, yy, pivotowanie w jedną, z drugą stronę, to jest to, to, czego też oczekujemy na pół roku, na sześć miesięcy.
Mhm.
Prawidłowa kontrola głowy to już było, a teraz już zmierzamy wielkimi krokami do kolejnego kamienia milowego, czyli do pozycji siedzącej i półsiady już są. To mnie bardzo cieszy.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że w tym półsiadzie dochodzi do takiego zrównoważenia pracy statycznej mięśni zginaczy i prostowników i on to wszystko ma.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli zdrowe dziecko.